Stanie na rękach. Dlaczego warto podjąć wyzwanie? Ile czasu, aby się nauczyć? Konkretny plan treningowy. Czym jest stanie na rękach i dlaczego warto zachęcić do niego swoje dziecko? Pewnie nie zdajesz sobie sprawy, jakie obciążenia przenoszą twoje nogi każdego dnia. Codziennie dźwigasz na nich cały ciężar swojego ciała, a ponadto utrzymujesz równowagę w pozycji wyprostowanej. Teraz wyobraź sobie, że zamieniasz miejscami ręce i nogi, a całą masę swojego ciała oraz utrzymanie równowagi bierzesz na swoje barki. Stanie na rękach to ćwiczenie angażujące wiele mięśni jednocześnie. Wzmacnia się siłę ramion, barków oraz brzucha, a także równowagę w pozycji odwróconej. Ponadto jest to ćwiczenie, które można wykonać wszędzie tam, gdzie mamy dostęp do płaskiej powierzchni, choć nie tylko. Dodatkowym atutem jest wrażenie, które wywiera na ludziach stanie na rękach, ponieważ jest ono zarówno efektywne, jak i efektowne. Jak osiągnąć umiejętność stania na rękach? Wielu osobom stanie na rękach wydaje się czymś nieosiągalnym i zarezerwowanym jedynie dla gimnastyków. Jest to oczywiście błędne i demotywujące podejście, ponieważ prawdopodobnie każdy z nas jest w stanie je opanować. Na początek wystarczy nam ściana lub jakakolwiek inna wertykalna powierzchnia. Uwaga na białe ściany, szybko mogą przestać być białe. Wystarczy oprzeć dłonie przed naszą ścianą i wdrapać się na nią w taki sposób, aby być brzuchem w stronę ściany. Następnie przysunąć ręce jak najbliżej ściany i w takiej pozycji utrzymać się jak najdłużej. Uwaga! Pozostawmy sobie jeszcze trochę siły na zejście w bezpieczny sposób na ziemię. Upadki mogą być czasami nieprzyjemne. Wielu osobom wyda się to zapewne trudniejszą wersją, gdyż prostsza może się wydawać opcja z plecami skierowanymi w stronę ściany. Jednakże, będąc w pozycji brzuchem do ściany, dużo ciężej jest nam oszukać i wyginać się do pozycji banana, która nie jest pożądana. Ucząc się stawać w pozycji banana, ciężko będzie nam potem osiągnąć poprawną pozycję. Stanie na rękach to ćwiczenie angażujące wiele mięśni jednocześnie. Wzmacnia siłę ramion, barków oraz brzucha, a także równowagę w pozycji odwróconej. Ponadto jest to ćwiczenie, które można wykonać wszędzie tam, gdzie mamy dostęp do płaskiej powierzchni. Choć nie tylko. Dodatkowym atutem jest wrażenie, które wywiera na ludziach stanie na rękach, ponieważ jest ono zarówno efektywne, jak i efektowne. Przeszkody, które możemy napotkać. Najczęstszą przeszkodą jest utrata motywacji, która pojawia się po wielu nieudanych próbach. Stanie na rękach jest ćwiczeniem, w którym szczególnie mocno potrzebna jest wytrwałość i sumienność. Nawet po wielu latach treningów zdarza się, że ćwiczenie to może się nie udawać, nawet jeśli wcześniej wydawało nam się, że je opanowaliśmy. Kolejną przeszkodą może być ból nadgarstków, Są one silnie obciążone podczas wykonywania tego ćwiczenia z dużą intensywnością. Zawsze należy pamiętać o ich uprzednim rozgrzaniu oraz nie forsowaniu się ponad własne możliwości. Z pomocą mogą przyjść nam tutaj tak zwane paraletki, które pozwalają nam na nieco inny chwyt, a w efekcie mniejsze obciążenie nadgarstków. Przykładowy plan dla Twojego dziecka. Na stronie ninjakids.pl w artykule został przedstawiony przykładowy plan progresji dla Ciebie lub Twojego dziecka. Należy jednak pamiętać, że każdy z nas może mieć lepsze lub gorsze predyspozycje i rozwijać się we własnym tempie. Przedstawiony plan jest jedynie poglądowy oraz nie uwzględnia wielu innych ćwiczeń, które wspomagają stanie na rękach, a ma na celu określić jedynie przybliżony czas osiągnięcia umiejętności swobodnego utrzymania się w staniu na rękach. Ile czasu potrzeba, aby nauczyć się stać na rękach? Okres ćwiczenia. Pierwszy miesiąc. Wdrapywanie się na ścianę. Kolejny miesiąc. Stanie opartym o ścianę. Kolejne, tym razem 2 miesiące. Stanie przy ścianie. I jeszcze kolejne 2 miesiące. Stanie swobodne. W sumie uzyskaliśmy 7 miesięcy treningu. Po czym powinniśmy spokojnie od 5 do 10 sekund swobodnie stać na rękach. Podsumowanie. Stanie na rękach jest w zasięgu prawdopodobnie każdego z nas. Należy pamiętać jednak o tym, że jest to ćwiczenie wymagające dużego poświęcenia i cierpliwości. Zacznij więc ćwiczyć już dziś i czerp niezliczone korzyści dla siebie lub dziecka. Artykuł przygotował Maciej Starczewski, trener Ninja Kids, założyciel Street Workout Gdańsk. Od ponad 8 lat ćwiczy kalistenikę i street workout, rozwijając swoje umiejętności, zarażając pasją innych oraz działając na rzecz rozwoju tej dyscypliny w kraju. Od roku współpracuje z Polskim Związkiem Kalisteniki i Street Workoutu. Jest również założycielem grupy Street Workout Gdańsk. Od listopada 2021 trener Ninja Kids. Misja: pokazać, że ruch może być zdrową odskocznią od codziennych problemów, która może przerodzić się w pasję i styl